Rybki są, pływają na 20 cm do góry. Młode się wzbijają już. Mają tak na oko, ja wiem, z 4-5 mm długości. Tym karmię. Albo wezmą, albo nie. Takie pałeczki bardzo mięciutkie. Trzeba je potrząknąć, żeby się rozkleiły. To podaję na lewą stronę i tam wszystkie ryby to jedzą. A opadły, to trochę kiryski jedzą. Ale jak w palcach się tak fajnie skruszy, to jest prawie że w konsystencji jak mąka. Taka trochę grubsza i to opada delikatnie na dno. Oczywiście wyłączyłem filtr najpierw, żeby nie młóciło tym. I wpuściłem w tym rejonie, gdzie są te małe rybki właśnie. I powiem wam, że były zainteresowane. Trudno stwierdzić, czy jadły, ale brały w pyszczki i coś się działo. W tej chwili już nie wiem, czy rodzice to ogarną, ale one są wszędzie. W tym tu swoim rejonie całym.
Na filmie może tego nie widać, ale światło już jest bardzo ciemne. Za 8 minut będzie ciemność w akwarium. I powiem Wam, że rodzice postarali się, bo zebrali całą gromadkę i młode tam siedzą. Tam, gdzie mama jest. Dwie sztuki widać. I tam też przy dnie siedzi reszta. W porze karmienia one tak pływały sobie. No tak kurczę daleko tak pływały. Ja wiem, do 20 cm. 25 może. A w tej chwili wszystkie są właśnie w jednym miejscu. Mama je ładnie pozbierała. W pyszczek brała i przenosiła. A, kieryska jeszcze pływa. Jak jest ciemno, to ryby u góry trochę pływają. W tej chwili próbują znaleźć sobie miejsce na noc, ale fajnie to wygląda.
A teraz jest sobota. U mnie akurat dzisiaj będzie podmianka. Na początku wideo to jest, filmu jest poniedziałek, więc minęło 6 dni. Na chwilę obecną zostało około 15 rybek z 25, które były w poniedziałek, więc padły albo najsłabsze, albo z głodu, bo nie jedzą, albo coś się zjadło w nocy. Nie wiem. Dzisiaj szybko podmienię wodę, będę dalej karmił tą samą metodą i zobaczymy, co z tego będzie za parę dni.